Cześć, tu żyjący na ziemi. Jest piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina za dwadzieścia dziesiąta. Za oknem pada śnieg z deszczem, jest jeden stopień ciepła. Wczoraj też w ciągu dnia był jeden stopień i pierwszy raz w życiu pojechałem przy takiej temperaturze pływać na moim zalewie w Piance. No, bałem się, czy to w ogóle będzie możliwe, ale okazało się duże spoko. Dałem radę około piętnastu minut pływać. Ale nie o pływaniu dzisiaj chcę mówić, <clears throat> tylko o, o tym, o czym prawdopodobnie niektórzy z Was wiedzą, że próbuję zachęcić ludzi do oglądania pewnego filmu dokumentalnego. I co ciekawe, zazwyczaj spotykam się z odmową. Yy, no, ludzie podają różne powody, na przykład oczywiście dowiadując się, jaka jest tematyka tego filmu dokumentalnego, na przykład okazuje się, że dla niektórych to w ogóle, znaczy oni nie, nie widzą żadnego problemu, w zasadzie wszystko jest spoko. Yy, są ludzie, którzy widzą problem i aktywnie próbują go w swoim życiu minimalizować, ale po prostu nie chcą się narażać na niepotrzebne szarpanie serca. Ja to rozumiem. Yy, ale na przykład ciekawą rzecz też ostatnio usłyszałem. Yy, ktoś powiedział, że nie będzie oglądał tego filmu, bo on jak patrzy na naturę, to jest mu niedobrze. What the fuck? Yy, chcę powiedzieć, że bolą mnie te odmowy i to nie o to chodzi, że boli mnie to, że kogoś nie interesuje coś, co mnie interesuje, bo przecież ja też nie interesuję czymś, co może kogoś innego interesować, bo nie o to chodzi. Eee, ale boli mnie to dlatego, że mam taką głęboką świadomość tego, że każda taka odmowa wydłuża czas, w którym ktoś, kogo kocham, cierpi. <clears throat> Jest taki film absolutnie genialny, Misja. Chodzi mi o ten film, w którym w jednej z początkowych scen gościu uprawia rafting na krzyżu po wodospadzie.
Generalnie jest to film oparty na, na prawdziwych wydarzeniach, które miały miejsce w Ameryce Południowej w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt do tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć, kiedy to wojska państw kolonialnych Portugalii i Hiszpanii za zgodą władzy papieskiej Kościoła katolickiego dokonały masakry tysiąca pięciuset Indian Guarani. I w tym filmie tam pod koniec jest taka scena, gdzie właśnie przedstawiciel papiestwa, zwany eminencją, rozmawia tam z urzędnikami państw kolonialnych Hiszpanii i Portugalii. No i przy suto zastawionym stole, przy karafce wina, prawda, komentują ostatnie wydarzenia polityczne. I eminencja, nie wiadomo czemu, pyta się tych ludzi, czy chcecie mi powiedzieć, panowie, że ta rzeź była rzeczywiście konieczna? Dziwne pytanie, bo generalnie w jego rękach było tej rzezi zapobiec. No ale dobrze, zapytał się i ci ludzie odpowiadają, że absolutnie, że przecież ty sam wydałeś zgodę. No, no, no tak trzeba było po prostu zrobić. Drugi odpowiada, że po prostu żyjemy w takim świecie, a nie innym. I tak to musi wyglądać. Po czym eminencja podchodzi do okna i mówi, że to myśmy sami ten świat przecież utworzyli. I tak się dzieje też w tym momencie. Więc chciałbym wam polecić do obejrzenia film pod tytułem Panowanie. W opisie pod moim wideo jest link do tego filmu. Można też y, użyć prostego do zapamiętania adresu. Y, zdaje się, że go mam na koszulce. w w w kropka watch dominion kropka com i proszę po prostu o trochę odwagi i podzielenie się wrażeniami, ewentualnie napisanie w komentarzach, dlaczego nie chcecie tego filmu oglądać. I na koniec chciałbym Was zostawić <clears throat> z wierszem mojej ulubionej współczesnej poetki Amandy Hamilton.
Zawsze doceniaj serce, zdolne do czynów, których rozum nie zrodzi. Ono dyktuje i czuje. Bo jak wytłumaczyć obraną przeze mnie, obraną przez ciebie dłuższą ścieżkę przez tę przełęcz?